Was to naprawdę się nie da zostawić na chwilę, żebyście się nie odwalili czegoś. No ledwo żeśmy byli w Krakowie, mieście słynnych youtuberów, influencerów, blogerów, przedsiębiorców i się okazuje, że najsłynniejsza przedstawicielka z nich, no zniweczono cały tak naprawdę jej dorobek. No 3 dni nas nie było w kraju.
Tak, a tu 12 lat życia poszło.
Kanarki wam się lęgną.
Ja nie wiem.
Dobra, przyjechaliśmy sobie dzisiaj do takiej miejscowości, która się nazywa Hersonissos. No i drepczemy sobie w kierunku jej centrum. Mała wioseczka, spokojna, sympatyczna. Ja ją kojarzyłem w ogóle gdzieś tam z ofert biur podróży, z których nie korzystamy, <laughs> ale no kojarzyłem, że no kurort nadmorski Hersonissos, super, coś tam, przyjedź, pokąp się w wodzie. Tylko że jak spojrzałem na mapę, to mi trochę wysprzęgliło error, bo się okazuje, że ona nie jest nad morzem w ogóle. <laughs> Jest kawałek oddalona, samo wybrzeże jest trochę dalej gdzieś. No w każdym razie już wiemy dlaczego, mianowicie Hersonissos jest jakimś tam takim, nie wiem, większym rejonem administracyjnym, w sensie jak gmina jakaś, czy nawet tam, nie wiem, powiat. W związku z tym, jak się chwalą, że jedziecie do Hersonissos, to nie jedziecie często do Hersonissos, tylko do jakiejś innej wsi. No to to jest trochę tak jak, nie wiem, ludzie z Żyrardowa mówią, że są z Warszawy. Albo ludzie z Warszawy też chętnie mówią, że są z Warszawy. No, ale przyjechaliśmy tu jeszcze trochę z innego powodu, mianowicie z takiego, że Hersonissos zajebiście brzmi. No bo patrzcie, na przykład jechaliśmy teraz przez taką wioskę Gurnes, czy tam Gurnes chyba. No i co, ja bym uwierzył, że to może być, nie wiem, na przykład w Albanii, albo w Belgii, albo gdziekolwiek. A Hersonissos brzmi od razu grecko. To jest taka miejscowość, która mogłaby ten, jakbyście Herkulesa oglądali, jak się ten kurdupel nazywał, którego tam uczył?
Nie pamiętam.
Ten, Filoktet, o. To Filoktet by mógł powiedzieć właśnie głosem Witolda Pyrkosza: Herkulesie, musimy iść do Hersonissos i coś tam ogarnąć. No, także zaczynamy zwiedzać to pięknie brzmiące Hersonissos. Zobaczymy, czy wizualnie będzie tak samo fajne, jak jest z nazwy.
Patrzcie na to, bo to jest całkiem śmieszne. To jest taki mały placyk, fajny, bo tu jakieś tawerny są ogólnie, jakaś gastronomia, cisza, spokój. <laughs> Ale jest organizacja, jest rondko normalnie zrobione wokół tego chodnika, na którym zaraz nas ktoś przejedzie, więc nie ma lipy, ordnung jest. No, ale kontrastuje to bardzo śmiesznie z tym, jak wygląda ruch drogowy w Grecji ogólnie, ale o tym to wam opowiemy jutro pewnie, jak będziemy trochę więcej autem jeździć. W ogóle tak idziemy i idziemy i cały czas słyszymy te dzwoneczki takie, jak owce mają czasami pozakładane, albo kozy. Także się zastanawiamy, czy nie spotkamy jakiegoś statka zaraz. No byłoby fajnie. Czy się uda, zobaczymy. To, czym zawsze zapominam, jak jestem w Grecji, a co jest zawsze charakterystyczne, to są te nekrologie. One są zawsze bardzo duże, zawsze zawierają zdjęcie, zawsze zawierają jakąś kupę tekstu, którego niestety nie rozumiem jeszcze, może się nauczę kiedyś, ale są naprawdę mega charakterystyczne, wyglądają jak takie duże plakaty, zupełnie inaczej niż u nas. Znaczy sobie tam patrzymy w stronę morza teraz, no i tam jest chillera, nie? Jakieś sympatyczne chmurki albo często czyste niebo. A zobaczcie teraz w drugą stronę, co się dzieje. Jak już się gdzieś pojawia jakaś górka większa i tam dalej nawet, no to już się zaczynają robić jakieś takie trochę poważniejsze tematy. Już czasem słyszałem takie marudzenie turystów, że no co to miało być Morze Śródziemne, a to jakieś chmury są. No to jest normalne, no jak są góry. A tutaj najwyższy szczyt na Krecie jest mniej więcej taki jak Rysy, no to też się pojawiają takie masy powietrza i to, że tutaj czasami przepada albo czasami jakieś chmurki się pojawią, to nie jest nic dziwnego. A bym powiedział, że czasem jest to wręcz upragnione, bo tak to jest strasznie gorąco.
Jesteśmy 4 dni w Grecji, a naliczyliśmy już podczas swoich spacerów 74 kotki.
No a jeszcze jutro nas czeka taki mały road trip, powiedzmy trochę większa wycieczka, pojeździmy po różnych miasteczkach, także myślę, że stówa jest do przekroczenia spokojnie, także trzymajcie kciuki, myślę, że damy radę.
Na pewno taki licznik jeszcze na koniec podamy, ile było ostatecznie.
No.
Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tam normalnie po skałkach chodzą sobie kuski i jestem bardzo zafascynowana tym faktem. I sobie dyndają tymi dzwoneczkami. To jest mega urocze.
My się powoli wydostajemy z Hersonissos, bo sobie troszkę obeszliśmy. To jest właśnie fajne w Grecji, że jak się pojedzie trochę dalej od wybrzeża, to te wioski są takie ciekawsze, są takie spokojne, fajniutkie, tu sobie chodzą koty, tu sobie jakaś babka na przykład siedzi na ławce i tam sobie chilluje i tak dalej. Bo te miejscowości takie stricte nadmorskie, no to są takie komercyjne bardzo, a tu im dalej, tym fajniej. Dlatego się trochę rozochociliśmy i pojedziemy sobie jeszcze do jednej, jeszcze trochę bardziej oddalonej od wybrzeża. Cel mamy intrygujący, bo wcześniej gadaliśmy o tym, że Patty nie wie, jak wyglądają tutaj cmentarze, także jedziemy obejrzeć.
Tak, jestem ciekawa.
Tak sobie chodzę, zwiedzając wioseczkę, znaleźliśmy taki malutki gaj oliwny i na tych drzewkach rosną właśnie oliwki, które swoją drogą są tutaj naprawdę przepyszne.
Popatrzcie sobie na te okoliczności przyrody. Pięknie. Wjechaliśmy celowo na szczyt góry, żeby zobaczyć wiochę i żeby zobaczyć cmentarz. Zobaczyliśmy faktycznie zadupie takie, że nie ma nic, nawet jednego sklepu, jakieś parę domków. Ale co ciekawe, tutaj co 300 metrów jest jakaś kapliczka. Po co im tyle tych obiektów sakralnych, nie wiem. Ale fajnie, no w sumie no jakby ładne takie malutkie, sympatyczne, <laughs> tylko kompletnie nie wiem, kto tam chodzi, bo tu w ogóle nie ma ludzi, nie ma nikogo. Z 3 domy są normalnie, ten cmentarz i te kapliczki.
Tak ogólnie to my gadamy, gadamy, gdzie jesteśmy, a nie pokazaliśmy Wam, gdzie sobie mieszkamy i mniej więcej jak wygląda nasze sąsiedztwo. Także tutaj te niebieskie drzwi to są drzwi do naszej kwaterki. Budynek wygląda mniej więcej tak. I do morza mamy naprawdę bardzo, bardzo blisko i chcieliśmy Was właśnie tam zabrać.
Tak, to będzie taki IRL stream, bo jesteśmy dla was specjalnie młodzieżowi sprzed 5 lat i do tego jeszcze wprowadzimy pewną modyfikację, obejrzycie go za, nie wiem, 3 miesiące, jak nam się zechce to wszystko zebrać do kupy i pomontować i wrzucić.
<laughs>
<laughs> Także patrzcie, patrzcie, jak się staramy.
Tu mamy basenik.
Tak, to jest basen, w którym nikt nie pływa w sumie,
My w sumie też tam nie byliśmy.
ale nadawałby się, woda jest czysta ogólnie, git jest.
Tutaj.
Tylko że temat basenu, no to jeszcze pewnie za chwilę poruszymy, dlatego że zaraz coś zobaczycie po opuszczeniu go.
Tutaj jest bar.
Przejdziemy sobie tylko przez ten mały korytarzyk i
I w sumie jesteśmy nad morzem.
no i patrzcie na to. I na cholerę komu basen?
A najśmieszniejsze jest to, że ludzie tam siedzą w sumie. No teraz akurat nie, ale
Tak, wyobrażacie to sobie? Jak słuchamy języków, które się pojawiają na tej kwaterze, tu gdzie my mieszkamy, To często są to języki jakieś północnoeuropejskie raczej, no nie?
Tam się pies okaże.
Jakiś niemiecki, czeski, polski się trafił, trafił się angielski w brytyjskim wydaniu i tak dalej.
Mhm.
I wyobraź sobie, że tłuczesz się te 2000 kilometrów czy ileś po to, żeby sobie usiąść przy basenie, podczas gdy dosłownie 10 metrów dalej masz coś takiego.
Masz to. No, ja też tego nie potrafię zrozumieć.
Tym bardziej, że to nie jest jakaś lipa taka, no w sensie, no plaże nie są za szerokie, morze i tak dalej, no nigdzie w Grecji nie są. Przynajmniej nigdzie, gdzie ja byłem, nie są. Ale no jak się wejdzie do tej wody, no to jest czyściutko, jest cieplutko, rybki pływają, super jest, no więc ja nie wiem dlaczego ludzie nie chcą po prostu z tego skorzystać, nie? Przecież jest, jeżeli chce się posiedzieć przy basenie, to jest tyle fajnych miejsc bliżej. Zgierz, Skierniewice, Tomaszów Mazowiecki, Sieradz, Kętrzyn.
Tension. Ups.
No cuda można tutaj, nie wiem, Koluszki, no do wyboru do koloru, to nie, to wsiadają w samolot, lecą na Kretę po to, żeby posiedzieć przy basenie, bez sensu, dobra. W każdym razie dzisiaj, z racji tego, tak jak Patty mówiła, że już zdążyliśmy nawet na tę miejscowość ponarzekać trochę, bo jak wczoraj byliśmy na tym tripie swoim, to mówiliśmy, że no, to taka wioska komercyjna, tamte inne to są takie fajne, bo takie prawdziwe. No to was zabierzemy, no i zobaczycie sobie, jak to wygląda w rzeczywistości. Ogólnie miejscowość nazywa się Kokkini Hani i to w takim wolnym tłumaczeniu jest coś na kształt, nie wiem, czerwona knajpa, czerwona karczma, coś w tym klimacie. Nie wiemy, skąd jest źródło tej nazwy, czy to dlatego, że faktycznie tu istniało coś takiego, czy dlatego może, że jest tu trochę takiej czerwonej ziemi w sumie dalej od morza, może to to, albo może ją po prostu założył Włodzimierz Czarzasty, no nie doszliśmy do tego niestety, ale chociaż się przejdziemy. O, tutaj widzę, że kolega chyba na nas czeka, którego już zapoznaliśmy,
Tak, mamy jednego swojego kotka tutaj.
także zaraz zobaczycie.
My jak jesteśmy na plaży, to sobie urzędujemy właśnie tu w sumie. To jest taka największa i najczystsza plaża. I w wodzie nie ma kamieni, bo tam troszeczkę kamieni jest.
W każdym razie, jakbyście chcieli tutaj pływać, to budki do pływania raczej polecane, bo jest dużo kamieni, jakieś wodorosty, takie rzeczy, jakieś jeżowce czy inne gówno mogą się trafić.
Oj tak.
A nie, to chodź, możesz przyjść do nas i możemy pogadać.
O, chyba uciekł nam kot.
Czy nie chcesz?
Chyba przyszedł.
Nie, jest zajęty teraz myciem się.
Tak. <laughs>
Ale niewykluczone, że on czasem przyjdzie, bo już dzisiaj został, że tak powiem, przez nas, tak, powiąchany.
Pomiąchany. Dzisiaj koleżka się zdecydował przyjść do nas. Cześć. No.
No cześć.
No my już się lubimy, nie?
Mhm.
Cudny jest.
My sobie kontynuujemy wycieczkę tutaj. Jesteśmy w takiej wąskiej uliczce, gdzie jest taki typowo podwórkowy, charakterystyczny dla Grecji pierdolnik. A drepczemy w kierunku głównej uliczki. Tutaj ogólnie, w tym rejonie, wygląda to w taki sposób, że tak naprawdę część turystyczną od nieturystycznej dzieli taka droga, ta E75. Tak naprawdę wszystko, co jest bliżej morza od tej drogi, to jest takie w miarę turystyczne. W sensie, no przyjeżdżają tu ludzie, nocują, chillują i tak dalej. A po drugiej stronie już się zaczyna normalne życie. Wystarczy pójść dosłownie 100 metrów za autostradę, bo na tym odcinku jest autostrada. I już się kozy pasą, już se ludzie żyją, już są wioski po prostu, które są totalnie nieprzystosowane pod turystykę. Tylko toczy się tam normalne życie. Więc polecamy ze swojej strony zobaczyć na pewno oba te warianty. Znaczy na tej Krecie jest tak, że mówiliśmy wam praktycznie wszędzie, gdzie byliśmy, że o, tutaj wszystko jest starożytne i tu naprawdę nie trzeba długo szukać. Dosłownie, nie wiem, 300 metrów od domu jest też jakieś miejsce po jakiejś starej willi czy po czymś. Też oczywiście z czasów sięgających jeszcze cywilizacji minojskiej. No jest tego w Grecji mnóstwo, moi drodzy. W tej chwili to już chociaż furtka jest zamknięta, bo jest późno. Ale tak to jest normalnie otwarte, nikt tego nie pilnuje. I to jest dla Grecji charakterystyczne bardzo. Oni mają tyle takich historycznych rzeczy, że nikt się szczególnie tam nie przejmuje tak naprawdę. Ja pamiętam, pierwszy raz byłem zszokowany tym, jak byłem, nie wiem, na Tasos chyba, z Macedonii greckiej. I tak chciałem jakiś amfiteatr zobaczyć. I się szykowałem już, że tu będę kasę wykładał, coś tam. No się okazało, że po prostu się idzie wsią i jest amfiteatr. I nikt tego nie pilnuje, nikogo tam nie ma. Jest ogólna chillera, luzik. Jakiś dzieciak se próbował z tego kamienie wyrywać, na szczęście go tam matka szybko spacyfikowała. No i tak to wygląda. No to mówią, takie plotki są, znaczy to legenda miejska bardziej, że jak Grecy sobie inwestują w jakąś nieruchomość na przykład i to trzeba, nie wiem, wykopać fundamenty czy coś, no to często jest tak, że się modlą dosłownie, żeby przypadkiem nic się na ich działce nie trafiło, no bo to będzie opóźniało zwyczajnie pracę. Nie traktowałbym tego jako prawdy objawionej, ale no jako taka sympatyczna legenda miejska może funkcjonować, dlatego że faktycznie tych rzeczy tutaj takich o dużej wartości historycznej jest od jasnej cholery. Na tyle dużo, że już na nikim to nie robi tutaj na miejscu wrażenia.
My sobie wyszliśmy na taką główną drogę, taką, która była kiedyś główna dla całej Krety, w sensie tu się jechało z miasta do miasta, ale już tak nie jest, no bo wybudowali jakiś czas temu tę autostradę, którą się jedzie znacznie wygodniej. Natomiast no, niewątpliwie jest to najważniejsza dróżka w tej miejscowości i w bardzo wielu innych też nadmorskich. Ona się ciągnie dosłownie kilometrami i my tutaj dojechaliśmy ostatnio dosłownie ze 30 kilometrów, jadąc gdzieś tam z jakiegoś Lidla daleko, daleko, gdzieś tam po, może nie po drugiej stronie wyspy, ale na pewno w jakiejś tam sensownej odległości. No, a tutaj mamy tawernę, gdzie się zgaduje te gry po jednym pikselu, czy coś takiego chyba. Nie, tutaj jest z kolei living concept. No co dużo osób może mieć taki pomysł faktycznie, żeby żyć nawet. Więc popieramy. Dobra robota. No i to jest właśnie ta autostrada rzeczona. Tutaj jak by się przejechało, można w jedną stronę, tylko jakby się przejechało albo przeszło pod tym, nie wiem, przepustem, tunelem, tą dziurą w murze, no to tam już dalej wiedzie droga, na przykład do Annopoli, w którym byliśmy ostatnio szukać tego cmentarza, na górę jak się wbijaliśmy. I tam już kompletnie żadnej turystyki nie ma. Jest jakiś park wodny wprawdzie, ale tak, żeby były jakieś hotele czy jakieś miejsce takie dla turystów, no to już nie ma nic. Toczy się normalnie życie, wszystko jest jak na wsi. Dzień dobry. Cześć.
Biegnie do nas nasz, który? 125 kotek.
125.
Cześć!
No chodź, chodź, możesz przyjść. Jakoś zdziwiony widzę jesteś. No, nie bój się, nie bój, git jest. Dasz się za łóżkiem troszeczkę smyrgnąć? Coś. Coś troszkę tak.
Nieśmiały, ale by chciał, nie? <laughs> Ogon uniesiony.
Zadowolony.
No i tak se życie na tej naszej wsi <laughs> leci. A tu leci 1582 samolot dziś.
Z tymi samolotami tutaj, no to powiemy tak, no głośno jest, no. No więc jak ktoś jest z tych, co tu siedzą do późna, a potem próbują odsypiać rano, to lepiej niech zapomni, bo raczej tydzień to jest trochę mało, żeby się przyzwyczaić do tego. Natomiast jakby ktoś lubił na przykład lotnictwo, no to czasem można coś ciekawego zobaczyć. Ja na przykład z 2 dni temu widziałem, jak tutaj lądował Boeing 757, normalnie pasażerskie. Myślałem, że one już trochę wymarły, przynajmniej w Europie, że już nie za bardzo są w użyciu. No ale ktoś tam tym przyleciał. Także spoko. Dzisiaj jakiś wojskowy ten C-130 sobie lądował i tak dalej. Także macie taki darmowy spotting, bo to jest bardzo, bardzo duży ruch.
Tak wyglądałby ogród mojego taty, gdyby mieszkał w Grecji, chociaż w sumie nie wiem, czy by nie było jeszcze więcej pierdół. Dotarliśmy w sumie do takiego centrum tego miasteczka i chcieliśmy Wam powiedzieć, że w sumie widać, że jest po sezonie, bo praktycznie są sami lokalsi, turystów nie ma prawie w ogóle. I jeszcze taka nasza mała uwaga, że jeżeli lubicie jakieś densy, dzikie pląsy i umpa umpa, no to raczej nie tutaj, bo tutaj w sumie nie ma żadnych takich jakichś dyskotek i tak dalej. Są praktycznie same kawiarnie i tawerny. Nie?
Tak, no jest raczej taka chillowa atmosfera. Ale też nie ekstrapolujcie tego na całą Kretę, tak? To, że tu tak jest, to nie znaczy, że w innych wsiach nie ma tam dzikich klubów i tak dalej. Pewno są, ale nas to w ogóle nie interesowało. Tutaj nawet, no widać, że jest końcówka sezonu, bo tu nawet na plażach jest po 5-7 osób, co nam akurat bardzo pasuje, no ale nie każdemu musi, także też poczytajcie sobie może i zwróćcie uwagę, czy są turyści, czy nie ma, gdzie, skąd, jak się można bawić, czy jest jakiś nightlife, czy nie, bo tu ewidentnie nie, tutaj wszystko zamiera sobie po prostu, jest cicho, cicho i spokojnie, oprócz trąbiących samochodów.
No, dokładnie. Tak.
No, tu mamy market Chalkiadakis, do którego się zaraz wybierzemy, kupimy sobie jakieś lody, no, a potem sobie idziemy pograć w karty i gitarę.
Bo jak słychać, troszeczkę jesteśmy chorzy.
Ten koleżka, którego tu widzicie właśnie w tej chwili, to jest taki mały zadymiarz. Dzisiaj już żeśmy go rozdzielali z jakimś innym, bo się postanowiły prać tutaj, no nie? Już się znamy tutaj, my cię obserwujemy, to agresja nie jest mile widziana. To jest miejsce tolerantne, mam mnie w dupie. <laughs>
<laughs> Spadaj pan.
Jesteśmy w Knossos.
Aktualnie jesteśmy na placu, w którym w sumie nie wiadomo, co było.
Nie podejdziemy tam za blisko, bo jest tam jakaś wycieczka, która pitoli po ukraińsku już od 20 minut.